Doprowadzili do rozkładu państwa, do tego, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości w tej chwili. I naprawdę takiego bałaganu w państwie chyba nie było nigdy. Ci ludzie są zdesperowani, a człowiek zdesperowany jest gotów na wszystko. Myślę, że Kaczyński, człowiek, który tak naprawdę nie ma nic do stracenia oprócz władzy. Może się też wydarzyć to, że pójdą na bardzo twardy kurs, na takie zderzenie ze ścianą lodową, czyli chodzi o wcześniejsze wybory. Pan prezydent Duda jest żołnierzem partii. To jest karny, wierny żołnierz PiS. To nie jest prezydent wszystkich Polaków. To nie jest tylko wojna o TVP oczywiście, to jest walka o władzę. Tak? Tytuł tego marszu równie dobrze można byłoby zatytułować „Złodziej krzyczy, łap złodzieja”. To, co ci ludzie robili przez 8 lat, to wszyscy wiedzą, tak? Doprowadzili do rozkładu państwa, do tego, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości w tej chwili. Łamanie konstytucji przez prezydenta, który teraz nawołuje do przestrzegania konstytucji. Naprawdę takiego bałaganu w państwie chyba nie było nigdy, no przynajmniej po 89 roku. Więc czego się można spodziewać? Wszystkiego według mnie. Każdy scenariusz jest możliwy, dlatego że myślę, że mając w swoich szeregach pana prezydenta Kaczyński, człowiek tak naprawdę, któremu się grunt zawalił pod nogami, a który chciał być emerytowanym zbawcą narodu, a tak naprawdę staje się jego grabarzem. Ten człowiek, myślę, że jest gotów na wszystko. Każdy scenariusz jest możliwy. Jeśli chodzi o frekwencję, to się zbyt wielkiej frekwencji nie spodziewam. Myślę, że te kluby Gazety Polskiej, te wszystkie takie organizacje czy grupy ludzi, którzy są twardogłowi, twardo trzymają się tego pisowskiego, tej pisowskiej narracji, to przyjadą. No, ja szacuję, że to będzie może, nie wiem, 20 tysięcy osób, no, nie więcej. Ale tak jak powiedziałem, wszystko się może wydarzyć. Ja pamiętam kiedyś, kiedy jeszcze górników przywoziła Solidarność i PiS. Ja pamiętam obstawiony Senat i Sejm przez górników w kaskach i z kijami, tymi swoimi trzonkami od kilofów, kiedy sam byłem świadkiem, kiedy popychano i szarpano kogoś, kto chciał wejść na teren Sejmu. Ci ludzie naprawdę byli bardzo agresywni i teraz też się mogę tego spodziewać, że że może się wszystko wydarzyć. Ważne, żeby się nie dać sprowokować.
Czyli panie senatorze, uważa pan, że co dalej ewentualnie po tym proteście? No bo to jest pewnego rodzaju nowa narracja polityczna Prawa i Sprawiedliwości. No, po przegranych wyborach wielu spodziewało się właśnie takiego złagodnienia przekazu, jednak z drugiej strony mam wrażenie, że jest albo tak jak było, albo nawet wprost przeciwnie pod kątem narracji. No a oczywiście TVP teraz, powiedziałbym, pełni tej narracji integralną rolę. W związku z tym, jak pan myśli, jak wykorzystany będzie ten protest politycznie i jak dalej Prawo i Sprawiedliwość będzie budować swoją historię po utracie władzy, no bo przecież mamy teraz już zaraz za pasem wybory samorządowe, wybory europarlamentarne, a na razie według prognoz Prawo i Sprawiedliwość może stracić sporo zarówno w samorządówce, no jak i oczywiście w Europarlamencie, gdzie każde biuro europosła ma swoją wartość.
Znaczy jeszcze raz powtórzę, że myślę, ani pan, ani ja, ani nikt dzisiaj nie jest w stanie przewidzieć, co się wydarzy jutro, pojutrze, a co dopiero gdzieś za miesiąc. Więc wszystko się może wydarzyć. Ja jeszcze raz powtórzę, ci ludzie są zdesperowani, a człowiek zdesperowany jest gotów na wszystko, więc do czego oni się jeszcze posuną? Myślę, że Kaczyński, człowiek, który tak naprawdę nie ma nic do stracenia oprócz władzy. Ten człowiek nie ma dzieci, nie ma kochającej rodziny, nie ma przyjaciół prawdziwych, bo ci, którzy są wokół niego, to ci tam od strzepywania łupieżu, czy ci, którzy mu klaskali po to tylko, żeby dochodzić do władzy, po to, żeby obejmować jakieś synekury. Myślę, że ten człowiek jest w sytuacji wręcz dramatycznej, osamotniony jako człowiek, tak? Bo ja nie mówię o politycznych klakierach, którzy wokół niego jeszcze się gromadzą po to, żeby próbować odzyskać władzę. No, sytuacja jest naprawdę trudna, bo przecież to nie jest walka o TVP w sensie, to jest walka o władzę, bo TVP to jest elementem zdobywania władzy i utrzymania władzy, w ogóle telewizja, w ogóle media. Ja wielokrotnie się powoływałem, wielokrotnie robiłem nawet takie swoje krótkie programiki pokazujące, co znaczy siła mediów, powołując się na rok 1933. Wtedy, kiedy dochodził do władzy, tak naprawdę, żeby dobrze mnie zrozumieć, nie w kontekście porównywania, że ktoś jest Hitlerem, a ktoś jest tam, to nie w tym rzecz. To nie o to chodzi zupełnie. Mi chodzi o siłę mediów i siłę propagandy. Gigantyczną siłę propagandy. Ja wielokrotnie mówiłem, dzisiaj media to jest broń. To jest broń, broń, która może dawać władzę, ale może też zabijać. Tak jak chociażby za chwilę mamy rocznicę śmierci Pawła Adamowicza, mojego przyjaciela. Więc ci politycy z pierwszych rzędów w parlamencie doskonale wiedzą o tym, jaką siłę stanowią media, gigantyczną. Więc oni o te media będą walczyć, tak? Ale tak naprawdę to jest walka o władzę, bo w pewnym sensie myślę, że tu nie będzie wielkiej przesady, kiedy się powie, że kto ma media, ten ma władzę.
Ja jeszcze raz przypomnę, rok 1933. Blisko 70-milionowy naród zwariował i uwierzył w to, że są nad ludźmi i że można palić ludzi w krematoriach. Uwierzył w to, inteligentni, wykształceni ludzie, bo to przecież był naród no, w pewnym sensie wybitny, który dał światu i wielkich artystów, i malarzy, i pisarzy, i myślicieli, i naukowców, i Einsteina, i Goethego, tak? I ten naród zwariował. Więc tutaj Kaczyński wie o tym doskonale, że te media mogą mu pozwolić odzyskać tą władzę i o te media, no, mam nadzieję, w cudzysłowie, będzie przelewał krew. Więc myślę, że nie ma dzisiaj nikogo, kto jest w stanie przewidzieć, co się wydarzy w najbliższym tygodniu, czy co się wydarzy w ciągu najbliższych kilku tygodni. Może się też wydarzyć to, że pójdą na bardzo twardy kurs, na takie zderzenie ze ścianą lodową, czyli chodzi o wcześniejsze wybory. To też trzeba brać pod uwagę. Proszę pamiętać o tym, że pan prezydent Duda jest żołnierzem partii. To jest karny, wierny żołnierz PiS. To nie jest prezydent wszystkich Polaków. On służy jednej partii. On dla tej partii łamał konstytucję, za co mam nadzieję stanie przed Trybunałem Konstytucyjnym i poniesie za to odpowiedzialność. I ci ludzie też się boją tej odpowiedzialności. Dzisiaj te paniczne zachowanie Wąsika i Kamińskiego no też pokazuje. To tak jak otoczone zwierzę zaczyna kąsać i zaczyna atakować, tak? No bo przecież ci ludzie tak naprawdę powinni być w więzieniu, bo gdyby o tym już rozmawiać, to jak ma się czuć ktoś, kto za jakieś przestępstwo, czasami nieumyślne nawet, tak? Ale ktoś popełnił przestępstwo, nie chciał tego zrobić, stało się, okoliczności, coś się wydarzyło. Jak ktoś dostaje wyrok więzienia, dlatego że sąd tak zdecydował. I ten ktoś musi trafić za kratki i ponieść karę za przestępstwo, nawet jeżeli bardzo za to przestępstwo żałuje. A tu proszę zobaczyć, jaką mamy sytuację. Ci ludzie w ogóle nie żałują tego, co zrobili. Popełnili przestępstwo, bo to są przestępcy, o czym świadczy wyrok sądu. Wyrok sądu. Po to są sądy, żeby wydawać wyroki. Nie może wyroków wydawać Kaczyński na Żoliborzu, ani nawet pan prezydent, mimo tego, że jest pierwszą osobą w państwie. Wyroki wydają sądy. Ktoś popełnił przestępstwo i za to przestępstwo powinien ponieść karę. Co ci ludzie są wyjęci spod prawa, więc wiele się może wydarzyć w najbliższych tygodniach.